Cześć!
Siema.
Witamy Was w świąteczny poranek. W sumie to są dopiero Mikołajki, więc to nie jest świąteczny poranek.
A mamy nie widać?
Ale nie. I jesteśmy dzisiaj ubrani na czerwono, bo będziemy otwierać prezenty. Ja jeszcze nie wyglądam.
No nie wszyscy, nie wszyscy.
Nie wszyscy, mama nie jest.
Niektórzy w panterkę bardziej.
No. Nie, to jest myszka Miki.
Panterkę na dole.
Tak, to jest myszka Miki.
Ale kapcie.
Aha. Dobra, więc otwieramy prezenty.
Od kogo zaczynamy?
A i w ogóle sorry za syf, ale wiecie, remont, nie? Te sprawy. Ja tutaj teraz siedzę na reklamówce, żeby sobie nie ubrudzić mojego onesie, który jest w ogóle z Tesco. Było się pytać.
To jest Taki ładny.
Tak. Nie chcę, bo troszkę tak lepiej.
Od kogo zaczynamy?
<clears throat> Dobra, najpierw zacznijmy od mamy. Możesz mi podać pomocniku Mikołaja?
Ten duży?
Nie, tamten.
Który ten?
Tak. Pomocnik Mikołaja to jest. Niestety nie mogę wam pokazać reakcji mamy, bo...
Chodzi, elfiku.
Ale się bardzo cieszy. <laughs> Niestety nie mogę wam pokazać mamy reakcji, ale...
To więcej dajemy, czy nie?
Nie. Spokojnie.
To małe, to moje. Ja chciałem dać mój prezent, jak ja mogłem.
Dobra, poczekamy na reakcję mamy.
O, cieszę.
Nie?
Nie.
Dobra, to <laughs> robimy dalej. Teraz ty. Który sobie wybierasz prezent?
Ten mnie intryguje. Najbardziej.
Dobra, to najpierw otwórz ten.
Ale ja się stresuję, naprawdę, mam stresa. Będę aktorzy, że...
Tam jest mamuś metka, bo jak się to nie podoba, to ten.
Stresuję się naprawdę.
No rozerwij to szybciej!
Będę aktorzy, że piękny. Będzie pięknie.
To cię powinno widać.
A to jeszcze się stresuję. Wiedziałem. Bardzo dobry wybór. Dziękuję. Dziękuję, panie Mikołaju. Wiedziałem.
To mamuś będzie fajnie wyglądać do takich czarnych spodni i do czarnych botków, nie?
Wiedziałem. Tusia mi zrobiła prezent, żebym robił hajs.
Tak, mówiłam to w filmie.
<laughs> Aha.
I co? Ładne?
No.
Tak.
No mi za bardzo do tego pasuje.
Bo ja się zastanawiałam, czym... Co?
Mi za bardzo do tego teraz pasuje.
Ta panterka się mówi. Nie wiedziałam, czy te frędzelki będą okej.
Czemu? Nie, no dobrze.
Tak?
Ale się jara Mikołaj. Dzięki.
A teraz drugi prezent, który chcesz.
To ja?
Masz jeszcze ten.
No intryguje mnie, czy wziąć ten, który się domyślam, czy ten, co się nie domyślam.
Czy... A co tu jest?
To nie moje.
A to jest mamy na święta.
To już nie teraz otwierasz?
Tak, to jest na Boże Narodzenie.
No to będzie czekać do Bożego
Na Wigilię.
To co
Narodzenia.
Oczywiście.
kupić teraz?
Nie! Nie teraz.
Aj, a już się...
No, które chcesz? To czy to?
To wziąć świadomym, to tak to na święta będę wiedział wszystko.
Nie wiem, no jak chcesz. No będziesz.
No to wezmę to świadome.
Dobrze.
To czekaj.
Proszę.
To dobra, proszę.
Co?
Chciałem już po element testujący iść.
No zerwij tu!
Ale ładne.
Cóż za zaskoczenie.
Dziękuję, panie Mikołaju. Skąd pan wiedział, że ja od roku...
Ja jestem pani.
Pani Mikołaju, że ja od roku kitram w sweter w swój laptop.
Nie wiem. Widziałam z góry.
Przetestuję. Dziękuję.
Dobra, teraz ja otwieram.
Czekaj, czekaj.
Na co? Patrz idealnie.
Perfekt.
Teraz zapakuj i daj mi.
Jest moc. Zrobię tak kiedyś, że kupię case'a, wsadzę lapka w środku i ci dam, ale nowego lapka.
Ale że mojego, dla mnie?
Tak.
Dobrze. Myślałam, że swojego i mi go później zabierzesz.
Nie, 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 nie.
Czy mogę w końcu ja otworzyć swoje prezenty?
Tak możesz. Też pewnie już się spodziewasz.
Nie mam pojęcia!
Na tą okazję tu siebie, co to będzie? Tak zapakowane, że się nie da otworzyć.
Bo ja jestem sprytna.
Co to jest?
Dobrze?
Tragicznie. Doprawdy tragicznie.
Jak moje gardło.
To czekoladka?
Tak. Dla grubaska.
Dzięki!
No Mikołaje są grube. Tak zapakowane czy nie? Takie o.
Wygrałam.
Już myślałem, że ty nie to <laughs> wygrałem.
Czekaj, sprawdzam.
Ale nie kupiłem wtedy, gdy Tusia myślała. <laughs>
No właśnie, mój plan, żeby pomóc Alanowi kupić, nie wypalił. Ale to gdzie ona jest dostępna? Bo to jest ta w pasażu.
W pasażu kupiłem pewnie wszędzie.
No nie wszędzie.
Tylko trzeba pytać, bo ona nie stoi, tylko jest schowana zawsze.
A widzicie, to jeżeli wam się podoba... Ale śliczna. Jeżeli wam się podoba, to musicie pytać pani w sklepie. Ładna, nie? Mogę zeswatchować?
Jak każda, wszystkie tak samo wyglądają.
Co mówisz?
Do mnie wszystkie tak samo wyglądają.
Nie. Nice. Dziękuję.
To do Mikołaja, nie do mnie.
Dziękuję. Dobrze?
Przebieg.
Coś jeszcze jest dla mnie?
No tak, tak.
Tak.
Tam.
Jeszcze od mamy jeszcze
Na święta.
No święta też tu będzie.
dostałam... Weź proszę podaj prezent od mamy.
Gdzie to?
Tu stoi. Od mamy na Mikołaja dostałam
Aby niebiańska przyszłość świeciła na ciebie.
lampę.
No.
<laughs> Ale nie, ja się naprawdę cieszę, bo ja chciałam.
I mebl, mebli.
I tak wygląda. I ona była kupiona w Castoramie. I mogę wam powiedzieć, ile kosztuje, bo wiem. 107 zł. I to jest naprawdę tanio, bo my widzieliśmy takie lampy za 400. No okej, one były już tej lepszej firmy, ale no lampa to lampa, nie? Więc jeżeli wam się taka podoba, robicie remont, to Castorama niestety nie było białych. Były białe, ale były inne za duże do tego małego pokoju. To jest jeszcze mój prezent.
Dobra. Szanuję.
To nie można tego sypać?
A jak ta czekoladka mi się złamie?
To jedna? Tak ubogo.
Jedna, droga. Czok.
O, ale ładne opakowanko. To też wiem, co to jest. Udam zaskoczoną. Tak jak przed chwilą.
No świetnie udajesz. Wiem, co to jest.
No dobra, nie wiem, co to jest.
Czekoladkę Sephora. Tragiczne masz.
<laughs> To jest Sephora Rouge Velour, nie, dobra, Cream Lip Stain w numerku 13.
Cream Lips. Numer 13.
Ja chciałam 13. Skąd Mikołaj wiedział?
Obserwuję cię dosyć często.
Zaraz wam pokażę.
Notesem chodzi i pisze, co pani chce.
To jest chyba na telefonie.
Tak, najwyraźniej. Dobrze, że miałem notatkę.
Dobra, jak to ściągnąć?
Pomóc ci? Karłowaty przyjacielu.
O, dobra, później jeszcze ściągnę.
Jedź nowy archiwum. Start.
I to jest taki ładny kolor. Ja już go... O, czy to nie jest piękne? Jest. Dziękuję.
Ho, ho, ho!
Ale on nie pachnie. Powąchaj.
Co to ma być? Co coś być?
Dobra. <clears throat> Więc to są nasze prezenty w tym roku. A, mogę ten sweter, bo chciałam pokazać, znaczy to nie jest sweter.
Idę czytać.
Ja mamie kupiłam, bo jak nie widzieliście ostatniego filmu, to wam pokażę. Kupiłam mamie takie poncho bardziej. Coś takiego. To w ogóle super wygląda właśnie do czarnych spodni i na przykład do takich fajnych botków. I był on zakupiony w Kapalu, więc jeżeli wam się podoba, chcecie mamie kupić. Jeszcze był szary. <clears throat> No. To.
Mikołaj wsiądź.
My musimy jechać do Castoramy znowu, bo kupiliśmy tą farbę do mebli i ona nie chce pokryć, więc musimy jechać do Castoramy. I zobaczymy się później. Dobra, wiecie co, nie pokazywałam się wam przez cały wczorajszy dzień, oprócz otwierania prezentów. I dzisiaj, dlatego że dzisiaj słabo się czuję, ale muszę tutaj posprzątać, bo dzisiaj przychodzi brat Alana pomóc nam właśnie z założeniem lampy, kontaktów i tak dalej. Więc chcę wam pokazać, jak to wygląda na chwilę obecną. Jak widzicie, ściany są już pomalowane, szafa jest pomalowana i nie wygląda ona idealnie. Z daleka wygląda ok, ale nie wiem, czy po prostu w przyszłym roku nie zmienimy jej, bo no nie wiem, jakoś nie jestem zadowolona z tego, jak ta farba pokryła tą szafę, bo w ogóle mieliśmy problemy z nią, dlatego że na początku w ogóle jej nie zmatowiłyśmy i po prostu od razu ją malowałyśmy i to kompletnie nie wyszło. Później musiałyśmy całą farbę ściągać, na szczęście Alan nam pomógł i później musiałyśmy już matowić każdą warstwę. No ale dalej jakoś to nie jest pokrycie w 100%. No jak widzicie, jest teraz bałagan, ale pokazuję wam przed i zaraz zabieram się za sprzątanie. Pewnie już będzie ciemno na dworze, jak skończę sprzątać, ale dobra. I pokażę wam, jak wygląda to po. Dobra, i tak to już wygląda posprzątane. Założyłam też już te metalowe coś, żeby móc powiesić wieszaki.
Tak. Trochę mi to zajęło, tak jak mówiłam, jak widzicie, już jest ciemno na dworze, ale też ogarnęłam okna, parapet, tutaj podłogę, tam nie do końca mi się udało, bo to jest ta gorsza farba, która tak fajnie nie schodzi, więc później jeszcze będę musiała tutaj to miejsce ogarnąć. Paznokcie straciłam. Znaczy w sumie farba mi, lakier mi odprysł, ale i tak już je zmieniam, więc spoko. I teraz jeszcze muszę ogarnąć tutaj korytarz, bo też nie wygląda dobrze. Mam jeszcze trochę, więc zdążę. No więc jak widzicie, z daleka to nie wygląda tak źle, nie będę podchodzić, nie będę was straszyć tym, jak to wygląda z bliska. Ale z daleka jest spoko, nie? No. Okej, powrzucałam tutaj te meble, które miałam, czyli ten wieszak. Muszę dokupić do niego śrubki, bo gdzieś zgubiłam, ale stoi. I właśnie nie wiem, czy chcę go tutaj, żeby on tutaj stał. Prawdę mówiąc, to jest jedyne miejsce, gdzie on może stać, bo jak widzicie, tutaj będzie ta toaletka. I nie wiem jeszcze, czy zostanie to krzesło, bo ono jest dużo bielsze niż reszta i strasznie mi się to gryzie. I nie wiem, zastanawiam się, czy po prostu nie wziąć sobie tutaj takiego, jak to się mówi, taboret, kupić po prostu jakiś taboret i wsadzać go do środka. I chyba tak zrobię, bo przecież tutaj nie będę długo siedzieć, tu będę się po prostu malować i czasami nagrywać, więc pomyślałam, że to byłoby dobre wyjście. No i plus było, pewnie taboret jest tańszy niż to krzesło. Tutaj dałam tą komodę, którą zmontowałam już. I też na początku dosunęłam ją do końca ściany, ale jeżeli tak zrobię, to nie będę już miała kompletnie miejsca na tą komodę, której jeszcze nie kupiłam. I pomyślałam, że tą komodę właśnie dam tutaj w rogu. Tu jest wystarczająco dużo miejsca, żeby ona się zmieściła i tak to będzie wyglądało. Nie wiem, czy tak chcę, bo to już... No ten pokojek jest strasznie mały i chciałam wycisnąć z niego jak najwięcej, no ale właśnie nie wiem, czy to jest dobry sposób, no bo musiałam mieć taką komodę, bo muszę mieć gdzie pochować wszystkie rzeczy. Komodę chciałam, tamtą chciałam mieć na torebki i na buty, bo w szafie już się nie mieści, niestety. No i tutaj oczywiście ciuchy, nie? I tutaj kosmetyki. Więc nie wiem, dajcie znać, co myślicie, bo tutaj chciałam dać komodę też z Ikei i tą, którą pokazywałam we wczorajszym filmie, więc zobaczcie sobie, jak możecie i dajcie znać, co myślicie. No i jeszcze na samym końcu chciałam wam powiedzieć, że są te light cotton ballsy w Biedronce znowu po 40 zł. To są dokładnie te same, które ja miałam, które ja mam teraz i które pokazywałam wam niedawno, więc dajcie, nie dajcie. Więc jak chcecie wiedzieć, to one są w Biedronce. Były różne kolory, ja oczywiście wybrałam biały, bo też tutaj chciałabym coś zrobić, żeby fajnie wyglądało, jak będę nagrywać, bo nagrywałabym stamtąd, właśnie tutaj na to tło, tutaj też jeszcze się trochę zmieni, więc nie będę wam już w sumie więcej pokazywać, bo chyba chciałabym nagrać coś w stylu room tour, więc dajcie znać, czy chcecie.
No i dajcie znać, czy jak tutaj, nie, jeżeli któraś z Was jest właśnie z architektury wnętrz, czy coś takiego, czy to będzie tutaj ta komoda będzie tutaj dobrze wyglądać, czy to już będzie za bardzo zagracone miejsce. Chyba że macie jeszcze jakiś inny pomysł, to dajcie znać. Bo film nagrywam, ten film, który teraz widzicie, nagrywam w poniedziałek, wrzucę go we wtorek, więc jeszcze nie będę miała jej kupionej, dlatego będę bardzo wdzięczna, jeżeli dacie mi znać. Okej, dzisiaj się nie pokazuję, więc dziękuję już Wam bardzo za oglądanie i trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!